Po 4 latach oczekiwania na Skyblocku w końcu pojawił się legendarny wręcz Foraging Update. Wraz z jego wyjściem dostaliśmy rework w Foragingu, nowy skill, jakim jest Hunting, a także jest to pierwszy update, który korzysta z mechanik z najnowszych wersji Minecrafta, a nie 1.8 jak dotychczas. Osobiście naprawdę czekałem na ten moment, dlatego koniecznie musiałem zobaczyć, co ma do zaoferowania. A jeśli wy chcecie zobaczyć więcej foragingu, to możecie zostawić łapkę w górę. Dzięki!
Musimy zrobić od nowa questa i teraz odblokowujemy sobie park. Park się zmienił, to jest pierwsza wyspa, która wymaga Minecrafta 1.21 i to możecie od razu zobaczyć. Mamy tutaj żółte trawy, żółte liście i to jest zrobione przez customowe biomy, które są możliwe od jakiegoś 1.16, jeżeli się nie mylę. Mamy nowe bloki z 1.16, z 1.20 też jakieś tam gdzieś się pojawiają, także nie wiem, to jest niesamowite. Okej, ściąłem trochę drewna brzozowego i dałem Charliemu i mamy tutaj pierwszą część pierwszego armorka do foragingu. Wow, dostałem travel scrolla do parku, którego już posiadam. To jest akurat bardzo fajne, to, że admini teraz dają za darmo travel scrolla do parku, to jest mega. Ale fajnie teraz. O kurde! W sensie trochę dziwne, że śnieg nie znika, ale to jest mega fajnie zrobione teraz. Jakby jest dosłownie animacja tego, jak drzewo jest ścinane, no jeżeli chodzi o te liście. I tak samo jak się odradza. I mamy Kelly's T-shirt, czyli drugą część armorka. Teraz musimy podejść do, uwaga, uwaga, Ryana. Z tym, że ukończyłem już Trial of Fire na 30 poziomie, więc od razu dostaję talizman. Posiadam Campfire God Badge. Chyba nic się złego nie dzieje, jak tego nie odbiorę. Podoba mi się harfa, na której ktoś gra, ale której jednocześnie nie ma. <laughs> Okej, mamy Melody's Shoes. Dostaję dzięki temu kolejne 6 Foraging Fortune. Wiem, kolosalne ilości, ale jest. Okej, musimy poradzić sobie z kretami. No dobra, nie lubimy przecież kretów, co nie? Co nie? Nie lubimy kretów. Okej, stawiamy pułapki. Jedna, druga, trzecia. I pogadajmy z Molbertem. Okej, musimy poczekać, czyli musimy chyba znowu stąd wyjść. I tak, pan Molbert utknął w pułapce na krety. Też wam się zdarza wpadać do pułapki na krety przez przypadek. Odbierzmy sobie czapkę tutaj kreta, spoko. I <laughs> świetny armor. O nie, <laughs> no bo to jest tragiczna postać. Nie pogratulowali Molbertowi postawienia nowych pułapek tylko dlatego, że jest kretem, co nie? Koniec update'a? Tak, dokładnie. Update się w tym momencie kończy i teraz pójdziemy sobie na taką starą wyspę, która nazywa się Galatea. Ta wyspa totalnie tu już była, co nie? Od 100 lat. Nie, to jest nowa wyspa. I uwaga, uwaga, jest to China. Opowie nam ona o Heart of the Forest. Jest to drzewna alternatywa Heart of the Mountain, czyli dosłownie takie przerzucanie tego jeden do jednego. Nie będę nic mówił na ten temat, ale jest to prawda, że Heart of the Mountain to jest fajny feature i ludzie go lubią. Także mamy oficjalnie Heart of the Forest. Ma on 7 poziomów. No i na początek oczywiście mamy pierwszy poziom, za który dostajemy sweepa. Co ty tu robisz? Nie gniewamy się, co nie? Jesteśmy ziomkami, prawda?
<laughs> No dobra, i mamy słupa i to jest nowy, kolejny NPC, który opowie nam, jak działa sweep, czyli nowa statystyka. Sweep to jest statystyka, która pozwala na ścięcie kilku drzew jednocześnie. No i teraz tak, technicznie 10 sweepa oznacza możliwość ścięcia 10 bloczków drewna, ale drzewa mają swoją twardość i ta twardość dzieli naszą ilość sweepa. Także w ten sposób to działa. Mamy drzewo figowe, możemy je, uwaga, zacząć ścinać. Idea jest taka, że żeby ścinać te drzewa szybciej, trzeba je ścinać w odpowiedniej kolejności. W przypadku na przykład drzewa figowego najpierw musimy ściąć pień, dopiero potem gałęzie. I dostałem dzięki temu, że ściąłem to drzewo parę rzeczy. Dostaliśmy Forest Essence, Heart of the Forest Experience, dostaliśmy nowy rodzaj drewna i dostaliśmy Forest Whispers. Mamy tutaj wstęp do nowego skilla, jakim jest hunting. Żeby huntować, możemy udomowić zwierzęta, albo możemy zdobywać shardy na inne sposoby, okej. I teraz shardy gwarantują nam nowe statystyki. I teraz jeżeli się zastanawiacie, wcześniej mieliście atrybuty na itemach, teraz te atrybuty są przekształcane na shardy i te shardy zamienia się w statystyki, ale one są przypisane do profilu. I mamy nową siekierę, spoko, z tym, że to jest narzędzie do huntingu, więc jak rozumiem, to nie jest do ścinania typowo drzew. No i dobra, mamy tutaj pierwszy tier za 25 tysięcy coinów. Mamy też drugi, który jest za 300 tysięcy i zgaduję, że to mogę też sobie kupić od razu bez problemu. Musimy pomóc z pokonaniem tego mobka. Jak rozumiem, mamy go potem wepchnąć do czarnej dziury. Proszę bardzo. I został zjedzony teraz. <laughs> I w ten sposób odblokowujemy hunting. I co tu się wydarzyło? Otrzymałem sharda, ok, który zwiększa damage do szkieletów. I teraz muszę zakupić czarną dziurę od Alberta. Kupowanie czarnej dziury to jest najbardziej typowa rzecz, jaką robi się na Skyblocku, co nie? No dobra, Jagger bawił się w hunting, ale nie mobków, a ryb. I możemy rzucić naszą siatkę na rybkę i ją złapać. Możemy zajrzeć sobie, o właśnie, Verdant Shard, jak pewien fajny modpack, plus 3 fishing speeda na Foraging Islands i to oczywiście też ma 10 poziomów, czyli możemy w sumie dostać 30 fishing speeda tutaj. Okej, i zdobyłem teraz lasso. To lasso mogę wykorzystać do łapania fantomów. Mogę zreelować takiego fantoma i dostać trzeci poziom huntingu i dostać kolejnego sharda. Zdobyte shardy możemy albo syfonować, czyli zdobyć te statystyki poprzez syfonowanie, albo fuzować. Fuzowanie to jest druga rzecz i zamiast zdobywać statystyk możemy połączyć dwa shardy w jakiś inny. Mamy, uwaga, hunting i tutaj mamy hunting box. I teraz zdobyłem pierwszy poziom tego atrybutu, klikając to i faktycznie ta statystyka mi się nabiła. Dostałem teraz 5 panpyrowych shardów i kodowych i teraz, jak rozumiem, mam otworzyć tą maszynkę i zadaniem moim teraz jest połączenie tego. Mogę połączyć 5 shardów tego i tego typu, żeby zdobyć jeden shard tego typu.
Troszeczkę scam, bo 10 shardów na jeden to jest ostry scam. Przynajmniej zdobyłem nowego sharda i wbiłem czwarty poziom huntingu, spoko. Dostałem coś takiego jak David's Cloak i teraz uwaga, im więcej będę tutaj huntował, tym mocniejszy ten cloak będzie i dostaję z niego Magic Find już teraz. Bardzo ciekawe, czyżby to był najlepszy equipment pod Magic Find? Swoją drogą mamy coś takiego jak Hunting Toolkit i jak dobrze rozumiem, to służy do tego, żeby te wszystkie różne narzędzia zbierać jako jeden item. To chyba kupię, bo jak rozumiem, zamiast po prostu trzymać te rzeczy w trzech slotach, mogę to trzymać w jednym. I teraz mogę tutaj wrzucić tego Huntaxa, spoko. Mogę wrzucić to lasso, mogę wrzucić ten fishing net. I teraz te rzeczy mogę po prostu wyciągać sobie. Spoko. O! Mamy jakiegoś mopka. Możemy go siatką chyba zebrać? Poproszę. <laughs> Dostałem Biris Sharda. Daje szansę na zdobycie dodatkowych jagódek i Sea Loomies. No dobra, weźmiemy sobie to. I mam kolejnego sharda. Muszę zdobyć teraz 3, żeby to sobie podbić na wyższy poziom. Okej. I teraz mamy gdzieś tutaj Agatę. Ona jest chyba na środku. I Agata jest najmłodszą z sióstr Starlin. Jeżeli dobrze kojarzę, to na każdej z wysp Galatei, czyli będziemy jeszcze mieli drugą i trzecią, będzie jedna z tych sióstr i one dają nam kontesty. I to są po prostu kontesty takie jak farmingowe, z tym, że nie rywalizujemy z innymi ludźmi, a po prostu musimy wbić milestone. O proszę. I dostałem Sweep Booster. Booster, który daje na Foraging Armorze, equipmencie albo na siekierce dodatkowy sweep. No dobra. Było parę dni przed update'em. Stwierdziłem, wydam moje wszystkie klucze poza Infernal, bo tylko Infernal Kudra ma tak naprawdę znaczenie teraz. I pozdobywam wszystko, co się da. I zdobyłem wszystko, co się da. Proszę bardzo, Kraken 4, tutaj jeszcze trochę innych. Poklikajmy sobie te shardy w takim <laughs> razie. Nie muszę nawet nic salvage'ować, widzicie, mam tyle tego. A! Mana Pool już nie istnieje. Dostałem Mist Shard. Czyli teraz możemy sobie poklikać te atrybuty i pozdobywać sobie nowe. Tam, gdzie nie mam numerka, to jest coś, czego jeszcze nie posiadam, okej. Syfonowałem masę tych shardów i co? Ja dostaję z tego sweepa, czyli to dla sweepa mam się tak poświęcać? A, bo to zwiększa rarity. O kurcze! Dobra, to dało masę rzeczy. Możemy salvage'ować tutaj te rzeczy i możemy dostać zwrot atrybutów, ale niekoniecznie musimy, więc to będzie przykre. No właśnie, tracę speeda na przykład. Na przykład kudrowe armory mają chyba w miarę wysoką szansę na ten salvage, także chociaż tyle. Ale no, ja mam dużo rzeczy do salvage'owania, żeby nie było. Także, o, to jest mój fajny item. Zaraz będziemy go salvage'ować. Mam teraz na David's Cloaku 27 sweepa, 5 Hunter Fortune. Kurde, niezłe rzeczy. W takim razie mogę spróbować sobie mojego Hellfire Roda salvage'ować i tak samo mojego Inferno Roda i tak samo moje dwa Magma Rody, które czekały. Kurczę, tyle, tyle historii z tymi wędeczkami. Zacznijmy od Inferno Roda, bo to jest moja stara wędka. Mamy po 8 shardów. Dalej jest Hellfire Rod. Po 64 shardy. Jestem ciekaw, czy to wystarczy na wymaksowanie tego. Zobaczymy. A, bo to jest teraz Crimson Hook, okej.
Także Lord Jobus to jest teraz Crimson Hook, spoko. I mam jeszcze jednego pod Trophy Huntera i to jest kolejny Trophy Hunter. No dobra, zobaczymy, co z tego będzie zaraz. Także próbujemy syfonować Jobusa i dostałem za to 9 Skyblock Expa za wbicie na 10 poziom. Cały czas mam jeszcze 7 shardów i 7 poziom huntingu. 111 Water Hydra shardów, to chyba musi wystarczyć. Dobra, także mamy 30 fishing speeda. Dalej Trophy Fish Chance. Nie żebym tego potrzebował, ale mam wymaksowane. To daje Skyblock Expa, więc warto mimo wszystko. Jedną z rzeczy, którą udało mi się zdobyć przed update'em, to jest Mana Pool Mana Regen Implosion Belt. Naprawdę nie uważam, żeby to było jakieś super cenne, ale okazuje się, że według adminów to jest godroll i dostaję za to jednego Anankę Feathera. Także proszę bardzo, mamy pierwsze piórko. I to piórko mogę użyć i zwiększyć sobie dowolny RNG meter. Więc jakbym tutaj sobie wszedł, to mogę sobie dodać plus 17 runów do Nucleus runów. Mógłbym sobie zagwarantować 20% książki T7, 4% Ender Artifact Upgradera na przykład, to może być dobre. Okej, i tutaj jest mój główny, najlepszy item i to jest mój godroll. Magic Find Veteran Crimson Helmet to jest jedna z najlepszych rzeczy, które udało mi się zdobyć z kudry przed update'em i za to dostaję 7 Ananke Featherów, których nie mam teraz gdzie nawet schować. Także w sumie będę posiadać 8 tych featherów. One dropią 1 na 300 mniej więcej z kudry T5 i nie będę ich zużywać też przez to póki co. Lapis Skeleton. Okej, chcę tego sharda. <laughs> Okej, i dostanę dwa Lapis Skeletony, czyli z 10 atrybutów dostanę dwa. O, 1% szybszy meter. Ale kusi. Dobra, zróbmy ten 1% szybszy meter. To jest tak bardzo drogie. 10 shardów po to, żeby zdobyć jednego. Więc są mniej więcej 3 kudry, żeby przyspieszyć RNG meter, ale w sumie jeden poziom mogę wbić. Nie wiem, czy mogę w ogóle użyć tego atrybutu teraz. Jasne, że nie! 20 poziom huntingu. Cóż, ale czeka, czeka sobie. Odblokowałem nową siekierkę, tak? Muszę mieć 30 enchantowanych drzewek. Czy jestem w stanie skraftować tyle? Mogę, okej. 32 enchantowane, spoko. Mamy Fig Hue i to jest, rozumiem, pierwszy tier tej siekierki, którą muszę zdobyć. Ona się ulepsza, im więcej drzew zetnę. Sama w sobie ma mniej sweepa, ale więcej fortuny. Wiem, że mieliśmy ścinać drzewa, ale fantomy są ciekawe. Nie lubię ich. Autentycznie chcę je zbierać, dlatego że ich nie lubię. Przerażający game design. O, to jest lepszy. Go się dłużej zbiera. Dostałem Dreadwing Sharda. Czym on jest? Ha! Więcej Forest Essence. Bardzo fajnie się to wydaje. Może spróbujmy zdobyć tego epickiego milestone'a. Nie wiem, czy to jest możliwe, zwłaszcza że nawet tej siekierki nie ulepszyłem ani nic. O, jest epic. I legendarka wymaga 1500, czyli to chyba jest nawet możliwe do wykonania na moim etapie, czy nie? I teraz ten Sweep Booster. Co on daje? Musimy znaleźć NPC-ta, który jest do tego nakładania boosterów, bo to jest jakby kowadło, czy jak to się robi? Jakbym próbował odpalić Hexa, to mogę w Hexie sobie to nałożyć? A, jest booster, jest 5 typów. 250K, no dobra. Jest Luck Booster, Fighting Booster, Foraging Wisdom Booster i Foraging Fortune Booster.
Czym jest Luck Booster w ogóle? No dobra, nałóżmy sobie to. I dostaję 10 sweepa. Ej, nieźle. Udało mi się zdobyć 1081 punktów i teraz pójdźmy do Agaty, zobaczmy, co tu się dzieje. Spróbujmy sobie to odebrać w takim razie. I co teraz? Udało mi się zdobyć drugi tier Heart of the Forest. Dostałem 50 esencji, 40 kuponów. Dobra. I teraz co mogę tutaj kupić? Plus 1% sweepa. Okej, dodatkowy sweep. To chyba jest bardzo dobre. Dodatkowy sweep na figę. Mamy nowego peta i mamy nowy reforge, ale na niego mnie nie stać. Jest nowy talizman. Chyba personal besty są teraz najlepsze. Spróbuję to wziąć póki co, a potem weźmiemy talizman po kolejnym konteście. Mam 298 esencji, co mogę za to kupić? Foraging Wisdom. Chyba kupię, wiecie co? Foraging Wisdom? Czemu by nie? W wiosce mogę gdzieś kupić lepszy armor. Okej. Nie krzyczcie na mnie. A, tu są jakieś tutoriale, no dobra. Aha, bo to trzeba odebrać, super. Świetnie mi idzie. I tu można w ogóle zobaczyć, co się da dropnąć. Ej, fajne. O, mamy. Dobra, udało się, odkryłem to. A, i to daje lepsze staty. Okej. Nie krzyczcie. Co my tu możemy kupić? 50 tysięcy coinów za Foraging Fortune Booster. Okej, czyli mogę kupić ich 5 sztuk, tak? I nałożyć je teraz na wszystko? Foraging Fortune Booster? On daje mi 15 fortuny. Czemu te rzeczy są aż tak OP? Czy one mają jakieś tiery, czy coś, że są takie mocne? Czy jakby... Co tu się dzieje? A, bo tutaj daje to tylko 8. No dobra. O, dostałem coś rzadkiego. To jest Chameleon Shard. Tak? To jest shard? O, dostałem Ultimate Enchant. Jest warty 5 coinów. Admini, co wyście zrobili? Czemu rzucane siekiery są tak bardzo nie w mecie? O, Fixstone Splitter odblokowany. Jak daleko jestem od tego? Potrzebuję 4 Fixstone'ów, czyli mam prawie 1/4. Próbujemy to zdobyć? Okej, wróćmy do Agaty. O, i zwiększyłem sobie sweep o 2%. Super, 1100 punktów. O, proszę, talizman za 30. Super. I przy okazji kupię plus 1% sweepa. Siema, Agata. Mam legendarkę, tak? A, mam jeszcze Epic Bracket wcześniejszy, ale 30 kuponów, w sumie różnica nie jest duża pomiędzy epickim a legendarnym bracketem, ale dobra, fajnie. O, mam level up milestone Agaty, okej. O, mogę teraz zwiększyć sobie tego sweepa. Czy ten reforge jest dobry? Czy to jest najlepszy reforge teraz? Dobra, weźmy sobie to i weźmy sobie ten nowy atrybut. A dobra, mieliśmy robić coś innego, dobra, <laughs> cicho, spokojnie, już robimy. Po pierwsze mam ten Foraging Wisdom Booster, więc to sobie nałożę. I plus 1 Foraging Wisdom, spoko, czemu nie? Ale mówiliście coś o tych pandach, co, nie? Obok Daxa, gdzie jest Dax? Mam questa do niego, dobra. Siema, Dax. Okej, są pułapki. Okej, dostałem pułapkę. Jak rozumiem, mogę ją postawić i nic nigdy nie dostać. To jest mniej więcej to, jak ta gra działa. Mówicie, że tutaj coś jest? Jest bambus. A, to się zbiera bardzo wolno. Chyba potrzebuję wanilowego miecza, żeby to szybciej zbierać. O, i mamy małe pandy, ale śmieszne. I ja mam je karmić, tak?
Wow, i dostałem Bamboo Leaf Sharda. 3 sweepa na rzucone siekierki, ale chyba nie jest jakieś super przydatne. Chyba że jest jeszcze inny rodzaj pand. Widziałem, że ludzie mieli jakieś brązowe pandy. Czy to jest jakby kwestia pory dnia? Zależy od sezonu, od pory roku? A. I przepraszam bardzo, ale tu były dwie pandy. I to tyle? Dobra, gdzieś tu był jeszcze NPC, z którym nie gadałem. Czy ten armor powinienem zdobywać? Bo ja chyba miałem Diver Armor i on chyba cały czas teraz działa inaczej, nie? Okej, mam nową kolekcję Silumis. Jest talizman na Pressure Resistance. To wymaga właśnie tych Flexbone. <laughs> I tu chyba dochodzimy do tej śmiesznej granicy. I w ogóle tu jest Abyssal Armor. Tak, to jest ulepszenie Divera, który jest ulepszeniem innego armora, ale Divera posiadam. Ale duża jest ta wyspa w ogóle. Ona rozmiarowo chyba jest strasznie mała właśnie, ale kontentowo jest ogromna. Bardzo dobrze zrobiona. O proszę, mamy kolejnego ziomka. Czy tutaj można łowić bez sea creature'ów, czy to jest scam? Można drzewo zbierać fishingiem? Bardziej mnie nie musicie przekonywać. Będziemy ścinali drzewo przez fishing. Nie mam chyba czegoś, co jest pod Treasure Chance'a, więc no. Ale połówmy chwilę. Rusty Coin. Czy Junk Sinker powoduje, że nie łowię normalnych treasure'ów? Wow, nowy shard. Salmon Shard i Cod Shard. Dodatkowa szansa na Wetbook. Okej, to jest chyba jakiś konsumowalny item. Czy mogę w heksie zdjąć tego sinkera? Wygląda na to, że się nie da. Wetbook to jest na wędkę? Czyli to nie jest konsumowalne, tylko na wędkę? Teraz zgubiłem to miejsce, w którym byłem. <laughs> O, to jest to! Dobra, siema, wracamy do łowienia. Flexbone, o! To jest właśnie ta rzadka rzecz, co nie? O, drugi Flexbone. Czy to jest faktycznie aż tak rzadkie? Czy po prostu ludziom się nie chce łowić, więc to jest drogie? Jestem... O, plus 0 powietrza. To jest najlepszy drop. Jak dobrze, że admini dodają takie wartościowe dropy, bo inaczej fishing byłby martwy. Ósmy Flexbone dropnięty. Żeby zrobić tego medium fishing neta, muszę teraz zdobyć Silumis. Musimy wykorzystać mój Diver Armor, który posiadam sprzed update'a, więc troszeczkę mi tutaj pomoże. Dobra, i teraz moje zadanie to jest zbieranie tych Silumis. Ej, bo powietrze spada bardzo szybko, jak jest za wysokie ciśnienie. Okej, dopiero to zauważyłem. Nie do końca rozumiem koncepcji, ale spoko. Nie ma delfin. <laughs> No nie, czemu zadaję tylko jakieś 5 damage'a? Halo. Pamiętajcie, że tutaj w tym update'cie nie ucierpiał żaden delfin, co nie? Dodatkowy respiration, ej, fajnie. A czemu Epic Cloak? Coś się wydarzyło? Nie. Od kiedy ja go mam? <laughs> Czemu ja nic nie wiem? Ale mam w takim razie epickiego <laughs> David's Cloaka, spoko, niech będzie, nie narzekam. Tak jak te milestone'y wyglądają? Super, fajnie, fajnie. Dobrze, że nie mam odblokowanego, ale to posiadam. Jak działają te milestone'y? To są jakieś staki, ale cokolwiek to znaczy, to nie wiem. Ale to jest Hunter Fortune, więc to jest fajne. To jest Strength, tu są te Water, to jest Health. Foraging Fortune to są te... Okej. No i pułapki i sole to jest po prostu Hunting Exp, okej. Foraging 36.
Pierwszy poziom foragingu wbity po update'cie. Nice. Tam mam kolejne 4 nagrody. Epic, Uncommon, Rare i Uncommon. Spoko. I wbiłem trzeci poziom Heart of the Forest. <laughs> Okej. W takim razie weźmy sobie Moonglade Jewel i mamy fajny nowy Reforge. No i jedyne, co zostało, to już to ulepszyć, nie? Zobaczcie, 4 fixstone'y mogę w tym momencie zrobić. Proszę bardzo, są. Dostaniemy dzięki temu plus 8 sweepa, no bo stracę te upgrade'y. Natomiast zyskujemy całkiem sporo Foraging Fortune, w sumie 17, plus 1 Rarity. Dostajemy jeden Gemstone slot, jakbym chciał to wbić. Także bardzo fajny upgrade. Dobra, zróbmy sobie to. Chwila, moment, dostałem Deeproota. Szybko poszło. To wiecie co? Chyba zrobię ten Pressure Talisman. On ma potem upgrade'y, ale to już jest dosyć drogie. Skraftujmy może 8 sztuk tych Silumis, bo to po prostu mi ułatwi zdobywanie kolejnych, więc to bardziej o to chodzi. Także Pressure Talisman plus 10 Pressure Resistance. I teraz po prostu mogę zbierać Silumis trochę głębiej. Ciekawe, jak teraz głęboko mogę płynąć bez kary, bo może Pressure Resistance to jest trochę scam. Dwa bloki głębiej mogę być. Ale świetny boost, co nie? Wsadź sobie fishe do Coral. Tylko co to daje? To daje dodatkowy nie pressure resistance, tylko to drugie, nie? Respiration. Możemy oddać nasze defishe po to, żeby dostać respiration. Ok, czyli możemy dłużej oddychać. I pierwsze 15 rybek daje nam Skyblock Expa. No dobra, spróbujmy oddać teraz te ryby. Tak, znalazłem nową rybę. Kto by się spodziewał? Ryby zostaną co-op soulbound. Witamy na Ironmanie. Wcale jeszcze tego nie miałem. O proszę, i mamy nową rybkę. I teraz lecimy z rybami. I teraz ile tych rybek już posiadam? Trzy na... O nie, potrzebuję jeszcze dwóch dla Skyblock Expa.
Jeśli chcecie więcej foragingu i skyblocka, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a my widzimy się niedługo. Siema!